Witamy w filmie instruktażowym, który pozwoli Ci poznać bliżej tajniki pracy w aplikacji ŹRÓDŁO. Jak zarejestrować wyjazd i powrót z zagranicy i jak usunąć niezgodności w wyjazdach. Podstawę prawną dotyczącą tego tematu znajdziesz w ustawie o ewidencji ludności z dnia dwudziestego czwartego września dwa tysiące dziesiątego roku. Dane dotyczące wyjazdu za granicę i kraju zamieszkania obywatela umieszczane są w rejestrze PESEL zgodnie z artykułem ósmym tej ustawy. Artykuł dziesiąty tej ustawy z kolei wyszczególnia organy, które dokonują rejestracji danych w rejestrze PESEL. W przypadku danych dotyczących wyjazdu za granicę i kraju miejsca zamieszkania, to ich rejestracji dokonuje organ gminy, w którym obywatel jest zameldowany. Dotyczy to również usuwania niezgodności. Dane dotyczące wyjazdu za granicę możesz sprawdzić w sekcji Udostępnianie danych dzięki akcji Podgląd pełnych danych osoby. Historyczne i aktualne dane dotyczące wyjazdów i powrotów z zagranicy znajdziesz w sekcji Dane wyjazdów. Załóżmy, że obywatel chce zarejestrować wyjazd za granicę. Użyj w tym celu akcji Zgłoszenie wyjazdu za granicę z sekcji Obowiązek meldunkowy. Dane dotyczące wcześniejszych wyjazdów zagranicznych oraz szczegółowe dane osoby są pobierane z rejestru PESEL. Wprowadź kraj wyjazdu i datę wyjazdu obywatela za granicę. Poniżej zaznacz, czy obywatel wyjeżdża za granicę czasowo czy na stałe. Jeżeli zarejestrujesz wyjazd z datą dzisiejszą, to następnego dnia nastąpi wymeldowanie obywatela z jego adresu zameldowania. Oprócz tego kraj miejsca zamieszkania zmieni się na ten, do którego obywatel wyjechał. Jeżeli zarejestrujesz wyjazd z datą z przyszłości, zmiany te zostaną wprowadzone z tą datą. Formularz zgłoszenia wyjazdu za granicę możesz wydrukować obywatelowi wprost z aplikacji. Gdy otrzymasz uzupełnione i podpisane zgłoszenie wyjazdu, możesz zapisać zmiany w systemie. Po podpisaniu akcji otrzymasz komunikat o poprawnej rejestracji i wykonanych czynnościach automatycznych. W dalszej części filmu dowiesz się, jak usunąć niezgodność, jeżeli wyjazd za granicę został zarejestrowany błędnie.
Bardzo podobnie zarejestrujesz powrót obywatela z zagranicy. Użyj w tym celu akcji Zgłoszenie powrotu z zagranicy z sekcji Obowiązek meldunkowy. Zgłoszenie powrotu z zagranicy rejestruje się tylko osobie, która wyjechała czasowo. Jeśli zgłosiła ona wcześniej wyjazd na stałe i wróciła do kraju, wówczas można ją zameldować tylko na pobyt stały. Nie należy jednak rejestrować powrotu z zagranicy. Wprowadź datę powrotu, pamiętając, że nie może być ona z przyszłości. Pozostałe dane zostały pobrane z rejestru PESEL. Formularz zgłoszenia powrotu z wyjazdu za granicę możesz wydrukować obywatelowi wprost z aplikacji. Gdy otrzymasz uzupełnione i podpisane zgłoszenie, możesz zapisać zmiany w systemie. Po podpisaniu akcji otrzymasz komunikat o poprawnej rejestracji powrotu z zagranicy. Gdy istnieją niezgodności w danych wyjazdu lub powrotu z zagranicy, możesz je usunąć. Jak to zrobić, dowiesz się z filmu Usunięcie niezgodności w kraju miejsca zamieszkania i danych wyjazdu za granicę. Zapraszamy do zapoznania się z innymi filmami instruktażowymi.